Z każdej strony. Powoli zaczynasz panikować. Ciekawe, jak zdołali nas przejrzeć. Wróg w szeregach nie ma nic gorszego. Meryl chwyta cię i prawie łamie ci kości, gdy z całej siły zaciska na tobie swoje ręce. Widać, że sprawia jej to przyjemność. Meryl, ty... Mendo? Nie, ty. Ty to zrobiłaś. Jak mogła nam to zrobić? Napluj jej w twarz. Nie chcę pytać dlaczego, bo to będzie głupie, no ale... Jak mogłaś nam to zrobić? Wam? Ależ nie, ja to robię tylko tobie. Mam gdzieś, co się stanie z innymi. Okej. Nie wierzysz w to, co słyszysz. A co z Karlem? Zerwał ze mną. To może być dla mnie wspaniała okazja, żeby wreszcie o nim zapomnieć. Jesteś potworem. No cóż. Meryl ciągnie cię do lasu przed wami... Do lasu, sorki. Przed wami wyłania się zakapturzona postać. No proszę, jest i nasza ofiara. Momentalnie rozpoznajesz ten głos. Pan Cooper? Zdziwiłam się, spodziewałam się kogoś innego. Kaptur zsuwa się z jego głowy, odsłaniając uśmiechniętego i triumfującego alchemika. To już nie jest ten sam skulony, zestresowany mężczyzna, którego znalazłaś na sekretnym piętrze. Zgadza się. <clears throat> Masakra. Meryl prowadzi cię obok pana Coopera. Twój wzrok zastyga na słupie stojącym pośrodku polany. Wiesz, co dzieje się z ludźmi, którzy zostają do niego przywiązani. Muszę stąd uciekać. Natychmiast. No cóż. Polana zostaje zapełniona różnymi artefaktami. Przez chwilę gubisz się w tym wszystkim. Co to za dziwna czaszka? Prawie zapominasz, że jesteś tu po to, by przerwać ten rytuał. Meryl szybko związuje cię tak, że nie jesteś w stanie się ruszyć. Liny wrzynają się głęboko w twoje ciało. Muszę tylko uwolnić rękę. Twoje dłonie są związane z tyłu. Sznury ani drgną. W oddali widzisz, jak twoi przyjaciele usiłują się do ciebie dostać, ale wrogowie przewyższają ich liczebnie. Wygląda na to, że Vicky miała rację. Pan Cooper podchodzi do ciebie, trzymając w dłoni jakąś miskę. Boisz się, że chce upuścić ci krew, ale zamiast tego zaczyna malować ci twarz. Proszę przestać. Muszę przygotować cię do ceremonii. Jesteś przecież naszym honorowym gościem. Muszę go powstrzymać. Jak go powstrzymać albo chociaż spowolnić?
Może uwolnij stopę, kopnij miskę? Może będzie mniej, no, dramatycznie. Skupiasz się na swojej stopie, która jest nieco luźniej związana i poruszasz nią dookoła tak długo, aż lina daje ci trochę luzu. Omal nie uwalniasz jej z więzów, kiedy Meryl kopie cię z całej siły, w kolano. Przestań się wiercić. Jeśli się nad tym dobrze zastanowić, to jest to najlepszy możliwy koniec twojej bezsensownej egzystencji. Zostanie ofiarą? O, proszę, oświeć mnie. Pochodzisz z niższej kasty i awansowałaś tak wysoko, że stałaś się godną ofiarą dla wampira z 10. kasty. Naprawdę niesamowite. Pan Cooper dokończa swoje arcydzieło i odsuwa się na krok, podziwiając pracę, którą wykonał. Oczywiście Meryl ma rację. To wielki zaszczyt. Postaram się to zapamiętać. Muszę im przemówić do rozumu. Okej, dlaczego to robicie? Jakby takie przemawianie do rozumu jest bez sensu, no ale... <clears throat> Dlaczego to robicie? Wydawał się pan tak dobrym człowiekiem. Pan Cooper wygląda na zdegustowanego. Okej. Dobrym. Zbyt dobrym. Słyszałem to przez całe życie. Okej. Ewidentnie trafiłaś go w czuły punkt, ale nie tak, jak zamierzałaś. Przez całe życie byłem słaby, niewidzialny, ludzie po mnie deptali. Okej. 20 lat temu nie przyjęto mnie nawet do Czarnej Róży. Nikt nie chciał mieć do czynienia z takim frajerem jak ja. To dlaczego pan im teraz pomaga? Chciałem udowodnić, że nie jestem już tamtym frajerem. I to zrobiłem. Czy w taki sposób pan chce zostać zapamiętany? Pan Cooper spogląda na księżyc i w pełni i uśmiecha się. To właśnie dzięki mnie to stowarzyszenie osiągnęło wyżyny, do których zawsze aspirowało. Nie powinien pan im pomagać, tylko stworzyć własną organizację, tak byłoby lepiej. A wydawał się pan być takim sympatycznym człowiekiem. Miałaś mnie za słabego i bezradnego. Patrzyłaś na mnie z góry. Widziałem to w twoich oczach. No tak. To jest już paranoja, to się nazywa. Sądziłam, że został pan niesłusznie oskarżony. Nie miałaś pojęcia, że jestem zdolny do kierowania Czarną Różą. I mam zamiar doprowadzić nas do całej prawdy. Muszę zmienić taktykę. Ale tak naprawdę wcale nie jest pan tu szefem, prawda? Kieruję tą gałęzią Czarnej Róży. A więc jest pan tylko sługą tego zamaskowanego człowieka, jego psem, pachołkiem. Jak śmiesz tak do mnie mówić?
Jest pan zwykłym mięsem armatnim. Gdyby mnie pan nie schwytał, to pana złożyliby w ofierze i nawet by się nad tym nie zastanawiali. To ja zorganizowałem cały rytuał. A więc jest pan tylko człowiekiem od planowania imprez, a nie prawdziwym przywódcą. Wykładowca jest aż czerwony ze wściekłości. Chwyta cię za włosy i mocno uderza twoją głową w słup. Udało mi się, a ty jesteś jedyną osobą, która zostanie poświęcona dziś wieczorem. Możesz być tego pewna. Jest pan ofiarą własnych urojeń. No, mocne słowa. Alchemik uśmiecha się do ciebie i poklepuje słup tuż nad twoją głową. To ty jesteś tutaj jedyną ofiarą. Symbole wymalowane na twojej twarzy zaczynają cię piec. Ból jest nie do zniesienia. Co pan mi zrobił? Przykro mi, moja droga, ale uczelnia daje ci poziom magicznej ochrony, na który po prostu nie możemy ci pozwolić. Te symbole pozwolą nam zablokować to zaklęcie ochronne. Pan Cooper zbliża się do twojej twarzy, sprawdzając swoje dzieło. Sam stworzyłem tę formułę. Zmusiłaś mnie do tego, zostając na tej uczelni. Przepraszam za kłopot. Nie ma problemu, nawet mi się podobało. Aha. Widać, że pan Cooper jest dumny z tej formuły i chce się tym chełpić. Spróbuję nakłonić go do gadania tak długo, jak się da. Nie masz pojęcia, co dzieje się z twoimi przyjaciółmi, ale nie zaszkodzi kupić sobie trochę czasu. Jak wciągnąć pana Coopera do tej gry? A może o formułę? A więc, jak pan do tego doszedł? To bardzo ciekawa historia. Próbowałem znaleźć książkę o eliksirach i natknąłem się na starą księgę o runach. O. Zupełnie przypadkiem? Tak, wiem, to było dziwne. Musiałem jednak opracować tę formułę w odwrotnym kierunku, co nie było już takie proste jak znalezienie run, które cofają zaklęcie. Niemożliwe, a więc odtworzył pan te runy za pomocą inżynierii wstecznej. Robisz wszystko, żeby wyglądać na zainteresowaną i starasz się nie przesadzać, ale słyszysz, jak Meryl prycha gniewnie, ponieważ cię przejrzała. No cóż, nie każdy gra tak dobrze jak ja. <laughs> Tak, musiałem też znaleźć farbę, która wzmocniłaby siłę run, a następnie obliczyć moc, która dzisiaj w nocy miała wytworzyć się na tej polanie. No tak, oby się pan nie pomylił. A jak obliczył pan proporcje? Tu dopiero robi się naprawdę ciekawie. Okej, po prostu umieram z nudów. Jej to wcale nie interesuje, kretynie. Stara się tylko odwrócić twoją uwagę. Nie masz przypadkiem jakiegoś rytuału do przygotowania? Oczywiście.
Pan Cooper zaczyna rozkładać różne relikwie, kamienie i czaszki dookoła słupa. Wtedy przychodzi ci do głowy pytanie. <clears throat> Kiedy zaatakował mnie Amarok, chciałem cię tylko przestraszyć. To zwierzę nie byłoby cię w stanie zabić. W takim razie po co to było? Żeby cię wystraszyć i zmusić do odejścia. Już to powiedział za pierwszym razem. Niemal wszystko, co robiliśmy, było po to, aby zmusić cię do porzucenia szkoły. Ale ty byłaś zbyt uparta. Chciałem skończyć z tobą i twoim żałosnym śledztwem, ale nie chciałaś się poddać. No cóż, nie mógł pan... Zasycha ci w gardle, gdy zauważasz jakiś ruch na krawędzi polany. Wysoka, zakapturzona postać przechodzi przez tłum, zmierzając prosto w twoim kierunku. Odsuwa swój kaptur, ukazując nie twarz, a maskę. <clears throat> No cóż. Wiedziałam, że tu będzie. Zacząłem sądzić, że to, co do ciebie... Że co do ciebie... Co? Że się co do ciebie myliłem, ale mnie nie zawiodłaś. O! Nie jesteś zaskoczona, że go tutaj widzisz, ale twoja krew wprost się gotuje, gdy obserwujesz, jak się do ciebie zbliża. Dlaczego on wiecznie mnie prześladuje? Zamaskowany mężczyzna zatrzymuje się przy panu Cooperze i poklepuje go po ramieniu. Świetnie się spisałeś. Dlaczego ja? Dlaczego otrzymałam specjalną ochronę? Najwyraźniej to nie była twoja kolej, aby się odezwać, bo zamaskowany człowiek gwałtownie odwraca głowę w twoim kierunku. Czujesz emanującą od niego złość. Masz wyjątkową krew. Pochyla się nad tobą i wącha twoją szyję. Masz ochotę przywalić mu z dyńki? Serio? Może znokautować czy coś? Tak, twoja krew jest wręcz idealna na ten rytuał. Amulet. Przecież wciąż go mam w kieszeni. Wszyscy odsuwają się od ciebie i zajmują swoje miejsce na czas ceremonii. Na chwilę zostajesz sama. Muszę coś zrobić, zanim mnie zabiją. Może użyj amuletu? Muszę tylko dosięgnąć ręką do kieszeni. No, przewrócić tego słupa to raczej nie ma bata. Przesuwasz biodro i napinasz palce, ale to nie wystarczy. Pan Cooper już zbliża się do ciebie z nożem i pustą miską. Wiesz, co zamierza. Nie dostaniesz mojej krwi. Kiedy jest? Szamoczesz się z linami i obracasz biodrem. Środkowym palcem dotykasz krawędzi amuletu i zaczynasz podciągać go do dłoni. Masz go już w garści i mocno zaciskasz na nim rękę. Uwolnij mnie. Jasno-czerwony blask wystrzela z twojej kieszeni i przewraca pierwszy rząd zakapturzonych członków grupy do tyłu. Wow! Liny, które trzymały cię na słupie, zniknęły.
Co tu się odtańczyło? Muszę pomóc swoim przyjaciołom. Oglądasz się za siebie. Twoi bliscy znowu zaczęli walczyć, ale nadal mają nad sobą przewagę liczebną. Amulet chyba tu nie pomoże. Sprowadź pomoc. Okej. No tak. Nim zdążysz się ruszyć, słyszysz donośny szelest dobiegający zewsząd poprzez drzewa. Brać ich! Wszystkie w kapturę. Ojej, chyba ktoś mnie woła. Pan Harris i jego zespół ochronny wkraczają na polanę. No nareszcie ktoś przybył na pomoc, na odsiecz. Jakbyście słyszeli takie ciche tykanie, o właśnie to sorki, ale po prostu mama, wiecie, przyniosła mi takiego piernikowego ludka, taki minutnik i muszę iść coś wyjąć <clears throat> z piekarnika, jak będzie dzwonił, więc sorki, musimy znieść takie, a nie inne <clears throat> dogodności nagrywania. Rozglądasz się za zamaskowanym mężczyzną, ale on już ucieka daleko w las. No cóż, tchórz. Obłok czarnej mgły skrywa jego ucieczkę. On ucieka. Nikt go nie dogoni. No jakby, gdyby nie czarna róża, to pewnie bal wampirów nie miałby sensu. Skoro zamaskowany mężczyzna zniknął, skupiasz swoją uwagę na panu Cooperze, bo nie będzie tego, nie? <clears throat> Przeciwnika. Wykładowca stara się zrzucić z siebie płaszcz i kaptur. Podnosisz do góry amulet. Łap go. Pan Cooper zostaje powalony na ziemię, podbiegasz do niego, wciąż wskazując na niego amuletem. Już po tobie. Poddaj się. Pan Cooper spogląda na ciebie z wyrazem paniki w oczach. <clears throat> To właśnie Austin Cooper, którego zapamiętałaś. Proszę powiedzieć mi wszystko, co pan wie o naszym zamaskowanym przyjacielu. Pan Cooper zaczyna się śmiać. Jest to śmiech mrożący krew w żyłach. Jak myślisz, jak niby udało mu się tego wszystkiego dokonać? Nikt do tej pory nie opanował sugestii na tak ogromną skalę. No cóż, co się dzieje? Coś z panem nie tak? Te czerwone słowa. Nic, powierzył mi wielkie sekrety. Tajemnice alchemii skrywane przez stulecia. To nie jest głos pana Coopera. Nie masz pojęcia, dlaczego mówi w ten sposób, bo zaraz się zabije, będzie kolejną ofiarą.